Idź w górę strumienia. Idź w górę strumienia. Redemptoryści na Wielki Post.
Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. A kto nie zbiera ze mną, rozprasza. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii takie dość trudne słowa. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. A kto ze mną nie zbiera, ten rozprasza. Droga siostro, drogi bracie, kiedy wsłuchamy się w te słowa i wejrzymy dokładnie, to możemy sobie zdać sprawę, że Jezus rozprasza ludzi, dzieli ich. Bo z jednej strony mamy tych, którzy Go przyjęli, którzy zaakceptowali wszystkie znaki, Jego naukę, którzy widzieli, jak rozmnaża chleb, który karmi głodnych, widzieli, jak uzdrawia chorych, jak wskrzesza umarłych, widzieli, jak powołuje uczniów, którzy zostawiają wszystko i idą za Nim, i oni przyjmują Jego słowo. Ale z drugiej strony są ci, którzy nie przyjęli Go, którzy zostawili Go gdzieś z tyłu i Jego nauki nie przyjmują. Nawet mówią, że pochodzi od złego. Ale dzisiaj, kiedy wchodzimy w dwudziesty pierwszy wiek, kiedy możemy w środku tego Wielkiego Postu zastanowić się, czy w całości idę za Jezusem, czy jestem w całości ze współczesnym światem, to robi się nam rozdwojenie. Tak, tak, nie, nie. Nie możemy Bogu służyć, iść za Nim, przyjmować Jego naukę, a z drugiej strony być bardzo blisko świata. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. Dlatego też może dzisiaj zdajmy sobie sprawę, czy idziemy razem z Jezusem, czy idziemy razem ze światem.
Produkcja, wydawnictwo i kwartalnik Homo Dei oraz Redemptor kropka p l.